Siemano, siemano, z tej strony Alex Kucki. Byłem na Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Pamiętacie na tym odcinku z jednych? Pomyliłem flagę, ale robimy flagę. Rosja Sowiecka. I cesarstwa. Qing Dynasty. Cesarstwo Niemiec. Dobra, robimy. To będzie cesarstwo nie do Nazji. To robimy więc Nazi. Cyk. Czarny. Lepszy długopis. No tak mam Sowieta robić. I jeszcze zrobimy Qing Dynasty. Qing Dynasty zrobimy. I Rzeczopospolitą Obojga Narodów. Czyli, a żeby był taki kraj, to musi się połączyć Polska i Litwa. Z tego będzie Rzeczpospolita Obojga Narodów. Widzowie, pamiętajcie. Jak będziecie mieli rodziców, to powiedzcie to rodzicom, żeby była Polska, no i duża Polska. Żeby była Rzeczpospolita Obojga Narodów, to musi się połączyć Polska z Litwą, będzie taki kraj. Pamiętajcie o tym. Jak nie będziecie wiedzieć, ja wam powiem na następnym odcinku. Dobra, nazista robimy. Wiecie co? Nie będziemy tego przekładać na następny odcinek. Będziemy duże flagi robiły i To teraz jest mi naprawdę smutno, że wszystkie flagi zrobiłem. No patrzcie. Wszystkie dorobiłem przed następnym rokiem. Wszystkie przed następnym. Ale no tak Wing miałem zrobić. A już pamiętam, jak to było. Chyba był taki wąż. Robiłem wąż. Wąż. Jeszcze nie. Dobra, idziemy. To przepraszam na następny odcinek. Na razie, widzowie, i cześć.